Hej, cześć, siemano, z tej strony Exter. Dzisiaj gramy w Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa i dzisiaj zmrozimy atmosferę. Ten, yy, odmrożenie. Jak zmrozimy? Zmrozimy panem bramkarzem. Jeszcze zdolności. Mega wykop, ulepszony tarcza rakietowa, ok. Nie będę wam pokazywał umiejętności innych, ponieważ już pokazałem na krykieciście. Tak, okej, już tam trochę zaczęli. Zaczęła się gra. Szukajmy sobie przeciwników. Okej, wykopmy im tam. O, udało się. Okej, dziękuję. Pięć obrażeń zadaje nieskończoność. Aj! No, nie tak. Nasz, nasz, pan pożeracz żelazny, tak. Okej. Pięć obrażeń zamraża przeciwników. Albo ich spowalnia ostatnio. Pięć albo cztery. Zależy. I to wszystko co level. Hej, gwiazdy spotka. Ratujmy może naszego. Mroźmy złotnistego groszka. Ojej. Aha, tutaj był pan. Jeszcze groszek inny. Tak. Inny groszek. Okej. Chodźmy tutaj, bo tutaj widzę, że będzie przeciwnik. No, nie gadaj, że nie tutaj nie chociaż kogoś jednego. Rośliny wygrywają, musimy zabić tych zombie, z tego co wiem, nie mają. Ale mniejsza. Okej. Ktoś mnie podniesie? Czyli nie. Szkoda, że nie mamy żadnego lekarza pewnie. No nie, jak to zrobić? Okej, a nie, to zraniłem. Nie, panie pożeraczu, zostaw mnie! Zostaw, zostaw, zostaw! Skoczę tutaj i nie. A, a, dobra. Tak. Znowu ten pan. Uuu, trochę taka słaba jest. Przypomnijcie sobie szkolenie. Porażka to nie zwycięstwo. Tak.
To akurat wiem, tylko że komu potrzebne. Nie tym razem. Not today. Today is my day. Nie! Ten mistyczny kwiat przeżył! trzydzieści procent życia. Mhm. Ty zły! To przez ciebie umarłem. No i oczywiście przegraliśmy, bo jakby inaczej. Ciągle w tych odcinkach przegrywamy. I szeregowy. O, Polak! Albo może nie Polak. Nie wiadomo. Ale okej. Cztery tylko. Mhm. Mhm. Tak, możecie sobie patrzeć na moje. A i jakieś widzowie. <clears throat> Rekwiruję, może tak. Po prostu przyjmuję przyjaciół do na Origina, ponieważ potrzebuję nagrać coś z trybu nieskończoność, bo sam dotarłem tylko do Króla Lata bodajże. Tam czerwo, czerwień to była, więc nie wiem. A żeby dotrzeć dalej, to fajnie by było mieć też drużynę jakąś, bym nagrał coś z tego, więc możecie mnie dodawać do znajomych. Oczywiście przyjmę, ale tylko pięćdziesiąt dla farciarzów będzie. A, no i oczywiście będzie co miesiąc, jeśli jakoś nie będziecie obecni, no to ja niestety będę was usuwać ze znajomych, jeśli miesiąc was nie będzie, no bo nie chcę mieć takich znajomych, że po prostu yy, by sobie byli, a nic nie robili na tym Originie. No, właśnie. Okej, teraz będzie lodowy kaktus. Zmróżmy atmosferę. Poranny prysznic. E, obojętność? Może być. Srebrna wieża pomp? Nie, będzie brak.
I to wszystko. Yy, jeszcze zdolności sobie. Aj! Dobra. Zdolności to tam mniejsza. Pokonajcie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt zombie. Czas zaszaleć. No tak, już jest siedem do jednego. To na pewno wygramy. Może uda nam się. Więc tak, czternaście czy tam piętnaście ma właśnie pocisków. Pan lodowy kaktus. Yy, I zadaje bardzo mało obrażeń. Chyba najmniej ze wszystkich kaktusów. Aczkolwiek zamraża też yy, naszych wrogów. Czyli zombie. Jakiś minę? No, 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 strzel w niego. Aj, czekaj, czekaj, panie kaktusie. Potrzebuję medyka. Medyka potrzebuję. No nie, chemik. He, od chemika to z dala. Oho, już po mnie. Tak jak myślałem. Aha, nie. Y, to jest pirat, tak. Kapitan Siwobrody. Lodowy kaktus. Mm, ja naj, naj, po prostu najmniej tego kaktusa gram. Ajajajajajaj. Nie dam ci się. Okej. Okay. No nie, nie wiem. To jest dobry pomysł, żeby tu iść. No właśnie. Oczywiście z jedyn- do jedynki też wrócę. Z tym kaktusem. Nie wiem, czy wiecie dlaczego. Bo tutaj jednego kaktusa z jedynki nie ma. Gdyż pojawiła się jedna postać. Napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, o, ko o którego kaktusa chodzi. I zrobimy z tego kaktusa też gameplay. Gameplay. Ten kaktus był... Yy, podpowiedź. Ten kaktus był... Yy, tak, w pierwszej paczce można go sobie znaleźć. Bo tam się na początek dostawało jakieś tam paczki. Nie?
I po prostu były tam dwa kaktusy tam były. Bodajże. W jednej paczce jeden, w drugiej drugi, w drugiej drugi. I po prostu, no, jeden do dwójki jeden nie został przy, im, importu, nie został importowany. Dlaczego? Nie wiem. Aczkolwiek Plans versus. Zombies dalej rośliny jeszcze możemy wygrać. No nie sądzę. Nie sądzę, żebyśmy mogli. Aczkolwiek... Aczkolwiek... Widzę koniec odcinka. Tak. A, rośliny, ratujcie się! Ja tego gościa nie mogę. Mózga złego. Aj! No i nie zdążyłem. No i wygrali zombie. Zombiaki wygrały. Niestety. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa. Cześć! Tam.